Cześć. Dzisiaj zaczynamy odcinek od małego odbioru busem z zakładu mechanicznego. Trzeba wysypać i przesegregować wszystko. No to sypiemy. Rozładunek poszedł ładnie, sprawnie. Perek i naprzód. No i teraz wszystko posegregować. Aluminium osobno, brudy osobno, blacha osobno, gruby osobno. Poważyć i rozliczyć się z klientem. No i kupcy już przyjechali po wariator. A jest sprężyny już na pace. Teraz ładujemy wariator. Lecimy. No, ładujemy.
No. I załadowane.
No bo 60 to jest za słabe.
Będzie jeździć.
A oni kupili.
No i mamy takie maszynki konne. Przykryło je teraz. Może z drugiej strony. Nie wiem, do czego to było. Ale takie maszyny są. Jeszcze się spotykają maszyny konne na gospodarstwach. Dobra, trzeba sortować. Trochę nam przy kontenerze się odgięło mocowanie. Trzeba gadami podgrzać i naprostować.
No, próbuj. Próbuj. Nie przesadzimy. Powinno być. Okej, bo teraz tu słabo. Tak prawie. Trzeba by się na tym trochę.
Tu by trzeba było.
Młotkiem. Przywalić.
Ale nie wiem, czy to na tym nie poszło. Będziemy trzymać, bo ja może i młotkiem przypierdolić i tyle.
No dobra. Tak, ja większym tym.
Nie, trzeba to otworzyć i tu wypierdolić.
No i jest. Siedzi.
No i dobra, się zamknęło. No i teraz trzeba rozsegregować. No i kosiarka.
Była sobie kosiarka konna. A tutaj nie wiem, co to za maszyna. Jak się znawcy wypowiedzą. Zaraz ją wyciągniemy. O. Taka oto maszyna była. Sobie. Niby, że jako zabytek już by było, ale się pogięła przy zadum. Trzeba pogiąć do końca. Dobra, idziemy dalej. Tu mam jeszcze takie dobre pompy do opryskiwacza. Też na handelek. Klient mówił, że są dobre. Komu się by przydały, to nie ma problemu. No i dobra, wariator dzisiaj już poszedł. Jutro klient przyjeżdża po te poszerzenia do forsznitki. Całe dwie skrzynie. Filtr powietrza, siłowniczki, rozdzielacze i orbitrolek. No i kabinka. No i kółka jeszcze zostały. <clears throat> No i tutaj zamówienie jeszcze uszykowane. Od headera jeszcze od Fortschritta. Te poprzeczki wyciągnęliśmy. No i siłowniczki. Jeszcze trzeba wycenić przesyłkę. I tyle. Tu jeszcze mam takie siłowniczki, jakby ktoś był chętny.
Jakieś od koparek, świadromy. Tu od Claasa chyba Dominatora siłowniczki są, 105. Tu jakieś od Cyklopa siłowniki. To od rosyjskiej koparki siłowniki. Silniczek nie na sprzedaż, silniczek jest nasz. Tu jeszcze jakaś chłodnica, siłowniczki. Siłowniczki jakieś małe są. I tu jeszcze jakieś opony mi zostały. Tu jakaś opona 18,4 na 30 od kombajnu podejrzewam. O, taki sobie stan. Szału nie robi, nie? Ale jakaś tam jest. Jak chcecie, mogę oddać ją za darmo. Może komuś na zapas albo na coś jeszcze się przyda. Tutaj mam jeszcze oponkę 100 milkę. Też już wiekowa opona. Co to za rozmiar? 18,4 na 34. Tą tam za stówkę bym mógł oddać. Tą oponkę w tym rozmiarze. Tutaj mam całe koło. Pewno od New Hollanda Claysona. 18,4 łamane na 15, 30 felga. Ośmiopartowe Continentala. Taka oponka to tam w cenie felgi. No felga o 200 zł, no to w cenie felgi za 200 zł koło. Tu mam taką oponkę 16,9 na 14, myślnik 28, czyli felga 28. Nie wiem, chyba 8-partowa Goodyeara. Jeszcze taki bieżniczek. O, tak to wygląda.
To tam za jakieś dwie stówki by poszło. I tu mamy jeszcze 540 na 65 R30. Oponka jakaś. Też jaka? Continentala. I też są za grosze jakieś tam. Łysawa już jest. Symboliczną stówkę. Albo tam za darmo ją puścimy. Jak chcecie. No i tutaj mam jeszcze opony też szmelc. Jedynie felgi. Od Fortschritta felgi są w zestawie z oponami. No to tak jak mówię, 200 zł felga. Jakoś tak. To 4 stówki za komplet. Opony jeszcze tam jak polatają, to polatają. Może komuś na zapas jeszcze się przyda. W żniwa warto mieć zapas jakiś. Wymiankę robimy i jedziemy naprzód. Tak, żeby było warto. O nie. Felga to tu raczej już. O, już chyba pójdzie jednak w złom. A ta? Ta jest dobra felga. Dobra. Co my tu jeszcze mamy za koła? 10R 22,5. Te nie, te zostają. Chyba? Nie, nie. Te idą, dobrze mówię. Te idą. 10R 22,5. Czy do jakiejś koparki, czy do jakiejś tam przyczepy. Taki rozmiar. Coś tam komuś może jeszcze się przyda. Ile to tam ma szpilek? To chyba z mana były. Jakiegoś 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 szpilek. Jaki to ma rozmiar? Jaki to ma tutaj rozmiar?
28 na 10 szpilek. Tu jakieś koła od Robura. 650 na 20, na 20. Tu jakaś oponka mała. Od czego to tam może być? A, tu jest rozmiar. 12,4 na 24 łamane na 11, 11 myślnik 24. Kurde, ale rozmiar jakiś. Ale bieżnik ładny. Spękana nie jest jakoś. Też za jakieś grosze tam. Tu mamy balonówy od rozrzutnika jakiegoś. Standardowy rozmiar 10 na 75 myślnik 15,3. Dwie sztuki są. Tu jeszcze jakieś koła. Co tu mamy? Jakieś Michelinki. Co to za rozmiar? 10R 22,5. Tu jest ładny komplecik. Jakieś solówki, małe ciężarówki 245 łamane na 70, felga 19,5. Ale tu już bieżnik, wszystko jak nowy. Jest komplet na oś ciągnącą i jest też przód. Też jest jak nowy. 245 na 70, 19,5. Hancocki na przód, a tył jakiś Kumho. Też jakaś jest mała odpocznita tylna. Też 10R na 22,5 jakieś koło. Tu od Claysona tyłek. Co to jest za rozmiar? 10,5 na 18 felga. No takie rzeczy są. Dobra. Na dzisiaj kończymy. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. I do zobaczenia. Cześć.